Ta pamiętna rozmowa miała miejsce zaraz po tym, jak Cheryl Martin dowiedziała się, że jest w ciąży. Spiesząc się, by uradować dobrą nowiną narzeczonego, dziewczyna opowiedziała mu o tym już na wejściu. Co? Co powiedziałaś? W ciąży? Jak to w ogóle możliwe? Nie jestem jeszcze gotowy, aby zostać ojcem. Moi rodzice nie będą mnie wspierać. Poza tym chciałem ci coś powiedzieć. Peggy i ja od dwóch miesięcy jesteśmy razem, wypalił Michael. Słucham? Jesteście razem? A co ze mną? Trzymając się z całych sił, aby nie płakać, zapytała Cheryl. Niestety nieszczęsna dziewczyna zrozumiała znaczenie słów wypowiedzianych przez jej narzeczonego. Teraz rozumiała lodowaty chłód Michaela i niezadowolenie odbijające się w jego oczach przez ostatnie trzy tygodnie. Gniewnie trzaskając drzwiami, Cheryl wyszła na zewnątrz, gdzie chłodny, ledwie wyczuwalny wiatr spadł na jej zarumienione policzki. Ocierając łzy, dziewczyna udała się do pani Diaz, która była dla niej jedyną bliską osobą w tym nieprzyjaznym dla niej mieście. Jaka szkoda, że nigdy nie udało mi się znaleźć Amandy. Gdyby teraz była w pobliżu, na pewno by mnie wsparła i dała dobrą radę, pomyślała Cheryl, połykając gorzkie łzy. Smutek dziewczyny wynikał z faktu, że Amanda była jej siostrą, która kilka lat temu przeprowadziła się do Nowego Jorku i zniknęła. Pomimo tego, że Amanda Martin była trzy lata starsza od swojej siostry Cheryl, wszyscy znajomi uważali je za bliźniaczki, podobne do siebie jak dwie krople wody. Tylko ich matka, Penelope Martin, potrafiła je od siebie odróżnić. Kobieta wiedziała, że w rzeczywistości jej córki tylko wyglądały podobnie, ale w głębi duszy były zupełnie inne. Amanda jako starsza siostra uchodziła za dziewczynę pewną siebie i silną, dla której w życiu nie było rzeczy niemożliwych. Cheryl przeciwnie, wyróżniała się niezwykle przychylnym usposobieniem i wrażliwą duszą, co czyniło ją bezbronną w oczach wrogów i zazdrosnych ludzi. Nie było jednak powodu do zazdrości wobec sióstr Martin. Dziewczynki mieszkały z matką w małym miasteczku w północnym Ohio i przyzwyczaiły się do biedy, która otaczała je od pierwszych dni życia. Ojciec dziewczynek zmarł, gdy starsza z nich miała zaledwie pięć lat. Życie Olivierowi Martinowi odebrał straszny wypadek samochodowy, który miał miejsce na wąskim odcinku autostrady pewnego mglistego październikowego poranka. Żal niepocieszonej żony okazał się tak silny, że kobieta nigdy nie zdołała dojść do siebie po podstępnym ciosie losu, który odebrał jej jedyną nadzieję i wsparcie w życiu. Pochowawszy swojego męża, Penelope Martin ku wielkiemu rozczarowaniu córek, zaczęła szukać pocieszenia w alkoholu, co powoli, ale pewnie wciągało ją w otchłań alkoholowego uzależnienia. Jednocześnie samotna matka starała się nie zauważać, jak bardzo zmienia się opinia innych wokół niej na temat ich rodziny.
Ciągłe problemy finansowe doprowadziły do tego, że w szkole Cheryl musiała znosić kpiny ze strony kolegów z klasy i nosić ubrania swojej starszej siostry, które matka i tak kupowała na wyprzedażach oraz pchlich targach. Oczywiście nie mogło to trwać wiecznie. Tak więc ku rozczarowaniu Penelope Martin, gdy tylko Amanda osiągnęła dorosłość, wyjechała do Nowego Jorku, gdzie zamierzała rozpocząć nowe życie, w którym nie będzie już wyprzedaży i przecenionych produktów z supermarketu. Nie martw się, siostrzyczko, jak tylko się urządzę i pewnie stanę na nogach, na pewno cię do siebie zabiorę, stojąc w drzwiach powiedziała na pożegnanie Amanda. W oczach Cheryl natychmiast pojawiły się łzy, co nie tylko nie przyniosło dziewczynie ulgi, ale jeszcze bardziej pogłębiło jej smutek. Wówczas pozostawiona sama sobie z matką alkoholiczką, dziewczynka mogła tylko mocniej zacisnąć zęby i z nadzieją patrzeć w przyszłość. Pomimo obietnicy Amandy, że zabierze do siebie siostrę, ta nie spieszyła się z wypełnieniem tych zapowiedzi. Początkowo Cheryl regularnie otrzymywała wieści od swojej siostry, a potem ich kontakt z jakiegoś niezrozumiałego powodu stopniowo zanikał. Tylko sporadycznie docierały do miasta w północnym Ohio plotki, że Amanda żyje i ma się dobrze. Jako że mieszkanie z matką było nie do zniesienia, Cheryl po ukończeniu szkoły pojechała za siostrą do Nowego Jorku. Po części tę decyzję dziewczyny tłumaczył fakt, że Penelope Martin weszła w związek z mężczyzną, który przekonał ją, by zebrała się w sobie i przestała pić. Oczywiście w takich warunkach Cheryl czuła się jak trzecie koło u wozu, dlatego decyzja o opuszczeniu domu wydawała się świadoma i naturalna. Jednocześnie dziewczyna nie znała adresu domowego Amandy, która praktycznie nic nie powiedziała jej o swoim życiu w metropolii. Nowy Jork przywitał Cheryl szalonym tempem życia i mnóstwem neonowych witryn sklepowych, które zadziwiały wyobraźnię swoim rozmachem i różnorodnością. Oczywiście znalezienie pracy okazało się nie tak łatwe, jak naiwnie myślała Cheryl. W poszukiwaniu pracy dziewczyna krążyła po kilkunastu firmach, zanim dostała się do firmy sprzątającej, która świadczyła usługi sprzątania domów zamożnych klientów. W tym samym czasie Cheryl spotkała Peggy, z którą szybko się zaprzyjaźniły. W przeciwieństwie do naiwnej Cheryl, Peggy Simpson była rodowitą mieszkanką Nowego Jorku, co dawało jej pewną przewagę nad przyjaciółką. Jednocześnie Cheryl próbowała ignorować zaczepki Peggy, która tak naprawdę lubiła żyć kosztem innych. Dlatego, kiedy Cheryl poznała Michaela, jej przyjaciółka płonęła z zazdrości i zastanawiała się, jak najszybciej skłócić parę i wziąć faceta do siebie.
Wynikało to z faktu, że Michael wywodził się z zamożnej rodziny, gdzie od najmłodszych lat zaspokajano jego kaprysy i zapewniano mu wszystko, czego tylko potrzebował. Sama Peggy miała już chłopaka, który nazywał się Thomas Green. Jej partner dorastał jednak w biednej rodzinie i kochał motocykle bardziej niż cokolwiek innego na świecie. Na szczęście dla ciebie jestem już zajęta, powiedziała urażona Peggy, która w głębi duszy była pewna, że Michael powinien był należeć do niej. I co to za szczęście? W szczęściu wcale nie chodzi o pieniądze, odpowiedziała Cheryl. Niestety wtedy naiwna dziewczyna nie wiedziała jeszcze, że Peggy przez kilka dni zastanawiała się, jak odebrać jej chłopaka. Zamiast tego Cheryl po prostu cieszyła się życiem i wolała ignorować fakt, że jej przyjaciółka okazywała coraz większe zainteresowanie Michaelem. Prawda wyszła na jaw dopiero, gdy narzeczony bez cienia zażenowania faktycznie oznajmił Cheryl, że ma romans z jej przyjaciółką. Podczas pobytu w Nowym Jorku Cheryl naprawdę zaprzyjaźniła się tylko z Mirandą Diaz, klientką regularnie korzystającą z usług firmy sprzątającej na telefon. Starsza kobieta natychmiast zobaczyła bratnią duszę w Cheryl i zawsze pomagała jej, jak tylko się dało. I tak było też tym razem, gdy u progu pani Diaz pojawiła się zapłakana dziewczyna, która niewyraźnie mówiła o tym, jak to została zdradzona przez byłego narzeczonego i swoją najlepszą przyjaciółkę. Kochanie, przestań się tym zamartwiać. Chodźmy do kuchni, przytulając dziewczynę powiedziała pani Diaz. Następnie stawiając filiżankę pachnącej herbaty przed Cheryl, starsza kobieta przygotowywała się do wysłuchania jej opowieści. Nie trzeba chyba dodawać, że historia nieszczęśliwej dziewczyny wywarła na niej silne wrażenie. To prawdziwa zdrada. Myślę, że w tej sytuacji lepiej dla ciebie, byś została ze mną, a ja spróbuję wykorzystać moje znajomości i odnaleźć twoją starszą siostrę, zaproponowała pani Diaz, marszcząc przy tym brwi. W odpowiedzi na to Cheryl posłała kobiecie spojrzenie pełne niewypowiedzianej wdzięczności i troski. Dziękuję, było jedyną rzeczą, którą dziewczyna zdołała z siebie wydusić. Miranda Diaz od razu zaczęła działać i wyjęła swój stary notatnik, który zawierał numery telefonów wielu różnych osób. Na szczęście wśród nich dość szybko trafiła na numer prywatnego detektywa, kolegi zmarłego męża pani Diaz. Po uważnym wysłuchaniu starszej kobiety Marlon Patterson przyjął jej prośbę i obiecał pomóc. Prywatny detektyw natychmiast dał do zrozumienia, że w przypadku zmiany nazwiska przez Amandę jej poszukiwania mogą trwać wiecznie. Dni zamieniły się w tygodnie, a te z kolei w miesiące. Ku rozgoryczeniu Cheryl poszukiwania jej siostry nadal nie przyniosły rezultatu. Gdy porzucona, ciężarna dziewczyna była już całkowicie zdesperowana, w końcu odnaleziono Amandę. W tym czasie brzuch Cheryl był już zauważalnie zaokrąglony, dzięki czemu łatwo było się domyślić, że jest w ciąży. Co więcej, po znajomych szybko rozeszły się plotki o zbliżającym się ślubie Michaela i Peggy, którzy zadeklarowali, że są zakochani.
Jak się okazało, przez cały ten czas Amanda, po zmianie nazwiska, mieszkała na przedmieściach Nowego Jorku ze swoim mężem, który był objęty programem ochrony świadków i musiał ukrywać swoje miejsce pobytu. Dlatego też, gdy dzięki staraniom Marlona Pattersona siostry spotkały się po raz pierwszy od wielu lat w domu pani Diaz, ich radość nie znała granic. Widzę, że nie marnowałaś czasu, powiedziała Amanda, jednoznacznie nawiązując do zaokrąglonego brzucha swojej młodszej siostry. W odpowiedzi Cheryl natychmiast pobladła, a potem z zakłopotaniem otarła łzę. Boże, naprawdę wyglądacie jak dwie krople wody, pani Diaz pospiesznie przerwała niezręczną ciszę. Potem starsza kobieta wzięła za rękę Amandę i odciągnęła ją na bok. Tam w prosty i dosadny sposób Miranda Diaz opowiedziała dziewczynie o nieszczęściu, które spotkało jej siostrę. Kobieta nie mogła zauważyć ognia słusznego gniewu, który rozbłysnął wtedy w oczach Amandy. W takich momentach dziewczyna była stanowcza i zupełnie niepodobna do swojej młodszej siostry, która od dzieciństwa jawiła się jako miękka i bezbronna. Wreszcie pokonawszy wściekłość, Amanda zebrała się w sobie i powiedziała: Chyba wiem, jak dać tym zdrajcom nauczkę. W odpowiedzi Miranda Diaz poklepała ją po ramieniu i szybko zmieniła temat rozmowy. Starsza kobieta nie znała prawdziwej natury Amandy, dla której obraza jej młodszej siostry była osobistą zniewagą. Dlatego bez słowa dziewczyna zabrała się do realizacji swojego planu. W tym celu Amanda postanowiła wykorzystać swoje uderzające podobieństwo do młodszej siostry i pojawić się na weselu Michaela i Peggy. W tym celu uzyskała poparcie Peggy, którą w rozmowie telefonicznej poprosiła o zaproszenie na ślub. Jednocześnie Amanda była pewna, że nowożeńcy chcą po prostu zrobić z niej pośmiewisko na oczach gości. Przede wszystkim Amanda chciała jednak pokazać złoczyńcom, że nawet po rozstaniu Cheryl nie poddaje się i żyje znacznie lepiej niż wcześniej. Aby ukarać nikczemnych nowożeńców, Amanda namówiła byłego chłopaka Peggy do wzięcia udziału w zorganizowanym przez nią przedstawieniu. Wybór dziewczyny tłumaczył również fakt, że Peggy, która wybrała bogatego Michaela, zachowała się wyjątkowo brzydko wobec swojego byłego chłopaka, Thomasa. To na urażonych uczuciach zamierzała grać Amanda, która chciała pomścić upokorzenie swojej młodszej siostry. Dlatego, gdy w środku ceremonii ślubnej pojawiła się w towarzystwie Thomasa, ubranego w drogi garnitur, wszyscy obecni szeptali ze zdziwieniem. Spójrzcie, to Cheryl! A jak dobrze wygląda! Cichy szept przetoczył się przez korytarz. Gdy nowożeńcy odwrócili się i zobaczyli elegancko ubraną Amandę stojącą obok Thomasa, ich zaskoczenie nie miało granic. Cheryl, czy to ty? Co się stało z twoim brzuchem? Zapytała Peggy ze zdumieniem i mechanicznie poprawiła swój ślubny welon, który zsunął się z boku. W odpowiedzi Amanda tylko się uśmiechnęła i spojrzała Michaelowi w oczy. Ten od razu jakby zadrżał i zbladł. Potem, biorąc się w garść, Michael wymamrotał gniewnie przez zęby. Szybko się pocieszyłaś!
Czego oczekiwałeś? Przez ponad miesiąc bawiłeś się ze swoją kochanką, a ja musiałam to wszystko znosić. Wcale nie przyjechałam tu po to, by zrobić skandal i zrujnować ci wesele. Chcę życzyć tobie i Peggy szczęścia i długiego życia razem, odpowiedziała Amanda w taki sposób, aby wszyscy ją usłyszeli. Po jej słowach nowożeńcy zbledli jeszcze bardziej i poczuli się wyjątkowo nieswojo. Było to spowodowane faktem, że wiele osób obecnych na ceremonii nie wiedziało, że Michael zdradził Cheryl i uległ urokowi przebiegłej uwodzicielki Peggy. Teraz, gdy wiadomość ta stała się powszechnie znana, wesele było wręcz beznadziejne. Nowożeńcy od czasu do czasu łapali potępiające spojrzenia gości, które zmieniły wydarzenie w absurdalną farsę. W końcu doprowadziło to do tego, że pod koniec wieczoru Peggy i Michael pokłócili się, co bardzo rozbawiło wszystkich wokół. Tymczasem Thomas, trzymając Amandę za rękę, udał się do domu pani Diaz, która zdążyła już opowiedzieć Cheryl wszystkie szczegóły planu jej starszej siostry. No cóż, siostro, myślę, że podli kochankowie jeszcze długo zapamiętają tę lekcję, a ty musisz o siebie zadbać i zacząć nowe życie, poradziła Amanda, przytulając swoją siostrę. W odpowiedzi Cheryl uśmiechnęła się i pogłaskała po brzuchu, w którym, sądząc po wynikach U S G, rosły bliźniaki. Otoczona miłością siostry i prawdziwymi przyjaciółmi, przyszła mama po raz pierwszy od kilku miesięcy uwierzyła w lepszą przyszłość i poczuła się naprawdę szczęśliwa. Cheryl wiedziała, że czekają ją już tylko sukcesy i dobry humor, których nigdy nie zepsuje zdrada niewiernego narzeczonego i podłość jej najlepszej przyjaciółki.